Dobra, ja zaczynam.
Oho, pod koniec kwali deszcz. A to za piętnaście minut trzy i pół.
Jakiś Williams znowu wyspinował.
Mam wyjeżdżać czy czekać na ciebie?
Wjeżdżaj, no co ty?
To wyjeżdżam. Już czuję, że na suchym będą nas jebać.
Dobra, cicho. Dobra, został tylko bus stop. Tam mnie schrzanić i będzie naprawdę dobre kółko.
No i nice. Ja też jestem na wyjazdowym.
O, pokazują mnie na live'ie. Oh yeah. Cześć mamo, to ja. Czwarty.
To nice.
Yeah.
Good job, Pierre, good job.
Thank you, thank you.
No, pod koniec wyścigu daję. To kurwa startuję na medach.
No mówię, startuj medy, nie?
Medy. Soft. Proponuję mi zjazd na czternastym, ale to jest i tak głupota, bo i tak nie zjadę.
Nie wiem, czy nie jechać softy softy, nie? <laughs> Czy na czwartym lub piątym nie zjechać na softy?
Nie wiem, no to jest trochę głupie. Dobra, medy.
Czemu?
Jedziemy. Nie wiem, najważniejsze, że startuję po lewo.
Ja też startuję po lewo.
Po zewnętrznej, po zewnętrznej, bo jestem parzysty.
Tak.
I wszyscy wokół mnie startują na medzikach. Bajcy w ogóle kurwa był dziewiętnasty.
We're not seeing any technical issues coming off the practice start. Watch the R P M on the full start.
Sprawdzimy...
We don't want to bog down.
Sprawdzimy nowego, jak startuje. Ale coś myślę, że go łyknę, nie?
To też powodzenia.
No, na tym starcie to by się przydał powodzenie.
Doktorowi Groszka.
<laughs> Nie wiem. Szkoda, że Dubiego nie ma, ale no cóż, przydałby się jakiś inżynier.
Have fun. Przede wszystkim, have fun.
W tej lidze? W tym splicie? Oj, ciężko, have fun.
Fun. Fun. Można mieć.
The rest of the grid is forming up.
Średnio, średnio.
Be patient and watch for lights.
Dobra. Uff, powodzenia. Stresuję się, nie? Stresuję się.
No, stoję pod kątem, to będzie ciekawy start.
O tak. Dobra, lecimy.
Przytrzymał.
No i start za listy. No i mnie Mirorin wypchnął, ale...
Ja byłem w clusterfucku, ale bez uszkodzeń. Pierwsze ostrzeżenie na Oru. Udało się tego przelecieć.
Czwarty jestem.
Ja wal...
Rain. Dries seem like the best tyre for now.
Jeszcze trochę popada.
Dobra, to ja na medy zjeżdżam, nie? No ja nie dam rady.
Też mi tak powiedział, że najlepsze są opony jeszcze na sucho.
Understood, stopping this lap.
Najwyżej zjadę na Intery potem.
pięćdziesiąt jeden box za to.
Chociaż nie, dobra, jeszcze, jeszcze zostanę jedno okrążenie.
Kurwa.
We're boxing this lap. Give us the best in lap you can. Gap to teammate behind is
Zjebałem pas ostatnio. Ale nie
Jak sądzisz, kto za mną?
seven point seven seconds.
Nie wiem.
Największy spoceniec tej ligi?
A, Master Balls.
Nie.
Renych.
Biceps.
No nie jest spoceńcem, nie trenuję jakoś nie ostatnio dużo. Kurwa, mam problem, bo straciłem D R S za kwadratem. Jestem w dupie. Ale nie, na medach przejechać o róż, flat, to jest kurwa wyczyn. Teraz. Szczerze. Przynajmniej dla mnie, na tych warunkach.
It's not a perfect situation, but I don't think we have cause to move on to a different tyre yet.
Kwadrat wyprzedza Gunnera, ale nie, Gunner się ładnie obronił. Mam zrobiłem ten, to jest najważniejsze. Kwadrat z błędem. To chuj. Yellow flag.
Our gap to the car in front
Kto gdzie?
Adi, Adi.
is one point nine seconds.
Adi?
Coś tuż przede mną.
Okej. Dobrze wiedzieć.
Spadł aż na dziesiąte miejsce.
Okej.
Ale napierdalę deszczem srogo. Już.
To jest jak Brazylia w tamtym sezonie. Pada, pada, pada i kurwa chuj wie co robić.
Przegryw zjechał. Przegryw zjechał, jakby co.
Zobaczę na... O, wszyscy zjeżdżają. Z softów. Ktoś sobie skrzydło rozjebał.
Ja jeszcze nie zjechał.
Przegryw założył Intery.
Intery na założy?
Tak.
A reszta stawki? Medy.
Nie widzę.
Ale ja widzę. Widzę na podglądzie z live'a.
I tylko on zaryzykował?
Tak. Nie, jeszcze czte, trzech innych kierowców.
Obserwuj ich tempo. Jak tam się mają.
Ja muszę już na tym zjechać, więc nie wiem. No średnio mam co obserwować.
Yellow flag! Yellow flag! Red Bull. Porusz.
Safety car, safety car. No overtaking, reduce your pace.
I chuj wie co robi.
Jestem trzeci X D.
Keep your delta number positive as we form up.
To, to, to na jakie opony zjeżdżamy?
Nie mam pojęcia, właśnie się zastanawiam.
Dobra, bo nie przyblokujemy się. To jest najważniejsze.
To jest najważniejsze, tak, to prawda.
Obserwuj, co założył przed tobą.
No <laughs> i średnio mam jak, nie? W sensie jak ja zjadę, to i oni.
Na, na podglądzie, na podglądzie, po, le, po lewo.
No ale jestem trzeci, człowieku!
Zobacz, czy zjeżdżają, zobacz, czy zjeżdżają. W boksie jeszcze da się zmienić opony.
No.
I zastanawiam się, czy nie zwiększyć sobie siłę docisku jeszcze. Na, na trzy. What do you think?
I don't know, man.
There's static over the radio, say again.
Bo na tych trzeba zjechać.
This rain could be with us for a while.
Czekaj, prognoza pogody.
Light rain conditions for the foreseeable future. Dry is our fastest tyre at the moment.
Jeszcze w przyszłości.
Keep your delta is too low and we risk a penalty.
Na razie, na razie dry, nie?
Slow your pace immediately.
Niektórzy softy założyli. Kto? Gunner na przykład założył softy.
Ja też, ja też muszę, ja też muszę założyć softy, bo innych opon nie mam. Hardów nie wezmę na te warunki.
No to ja, zakład ja zakładam softy, nie?
Softy albo intery.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Ale jak, jak ty kurwa... Będziesz musiał jeszcze raz zjechać.
To intery? Co zakładać?
Nie wiem, biorę softy. Próbuję, ryzykuję, nie mam nic do stracenia, absolutnie.
No to ja intery założę.
Ja biorę softy.
Ale się, ale wiem, ale już się wkopałem. Jestem prawie pewny tego, nie? Że się już wkopałem.
Założyłem softy.
Exit, exit now.
Wziąłem sofciki. Nówki. Wytrzymają mi, wytrzymają tutaj.
Intery, wszyscy, wszyscy wzięli intery. Dobrze.
Ja wziąłem softy.
Look after these tyres now. We want to finish the race on
Jeszcze mogę, mogłem zmienić w sumie.
O, Master Balls.
this lap.
Ha! Przegrywa podciąłem. Easy.
Ja Gunnera. Nie, Gunnera nie, Pablito. Izysio. Ja mam lagi.
Green flag. We're leading up six point two seconds.
No jak się spodziewałem, odskoczyłem przegrywowi.
Mi odskoczyli na interach. Zobaczymy.
Nie, tak się nie da jechać.
Nie da się już jechać?
Nie da się jechać. Zjeżdżam po intery. Mikeszek to po prostu taka jak dziecko mnie opierdolił.
Tak? Aż jest aż tak źle?
Znaczy Orusz przejechałem praktycznie flat, ale musiałem odpuścić cały kurwa Hogatę.
Ja też.
Zjadę chyba. Zobaczę jeszcze jak to kółko, czy stracę dużo czy nie. Bo jak tak, to zjeżdżam od razu, żeby minimalizować straty.
D R S has been disabled by the stewards. D R S will be offline.
Chujowy restart, ale ważne, że żyję.
D R S offline.
Zablokowali D R S. Teraz, okej, dobra.
Nie wyleć na oróż, pamiętaj.
Tak się tak będzie atakował, to na pewno się zabijemy. Dobra, Orusz na wprost. Nie da się tego przejechać. Dobra. Idziemy. Liczę na błędy przede mną, bo się ostro biło.
Dobra, drugi ciągle.
Jestem jedno ostrzeżenie od sześciu sekund.
Masz już trójkę?
Cały czas, od początku wyścigu prawie.
Less than a second separate you. They're on old inters.
Dwa ostrzeżenia złapałem na pierwszym okrążeniu.
Their tyres are four laps old. The time last lap was a two minute fifty-one point three.
Jak mnie tak tepie.
You're falling back by one tenth a lap.
Troszeczkę w tył tak.
Kurwa, biceps za mną.
Renek dajwuje.
Okay, the gap behind is one point eight seconds.
Prawie zabił siebie, mnie i bliża.
They're on old inters.
Mikeszek też laguje.
Their tyres are five laps old. The time last lap was a one minute fifty-six point seven.
Mikeszek i kwadrat się wywalili.
Biceps też bez kary. Kurwa.
Green flag.
Mikeszek i kwadrat się wywalili, jestem dziesiąty.
Żyją?
Obaj mają... O tak, ale Mikeszek... Nie, Mikeszek chyba nie. Nie, przeżył, ale wyszedł.
Ren.
Przeżył, ale wyszedł, okej.
Tak, przeżył. Jedzie jego auto, ale wyszedł sam z sesji. I Renek mnie będzie dejmował. A mnie laguje. No.
Mnie goni spoceniec. No to już jest przewaga sprzętu, on jeździ na jakimś Thrustmasterze dobrym. A na moim...
Kto?
Biceps.
Ano. A ten za dwa i pół krągła.
Zastanawiam się, czy go nie puścić i nie dowieść trzeciego miejsca, nie?
Spróbuj. A jak,
Walczyć, walczyć o drugie, czy puścić go?
a jak sytuacja za bicepsem?
Słucham?
Jak za bicepsem sytuacja?
Do, dobra, trzy sekundy w plecy ma. Ma czysto.
To go puść. To go puść.
W sensie, no jak dojedzie do mnie, nie?
Żebyś nie stracił.
Jak będzie próbował wyprzedzić.
Żebyś nie stracił. Żebyś nie stracił, a mnie laguje, no co jest? Aż mnie Renek wyprzedził, no. Aha, po prostu... Bot, dupy są dużo. Gunner z problemami i Rolim go wyprzedził.
No, Biceps pali A R S, żeby mnie wyprzedzić.
Nie dziwię się, ja miałem coraz większe lagi. Się cofki do tyłu. I prawie umarłem na Oróż. Wyratowałem, ale trzy sekundy dostałem i Renek mnie wyprzedził. Ważne, że żyję.
Dobra, walczymy. Żyję. Utrzymałem P dwa.
Mam lagi niemiłosierne, naprawdę, nie da się jechać. Zizio mnie jeszcze w dupę przyjmie. Dzięki, Zizio. Teraz jeszcze kwadrat.
Tyre condition is still looking good.
A spuszczę ich wszystkich.
Dobra, biceps tu odpuścił. Jest gituwa. Teraz musi spalić overtake, aby do mnie dojść. Łe, dobra. trzydzieści procent E R S-u ma biceps.
No debil! Debil! Debil kwadrat. Puszczałem go i mnie... Kurwa, no zabił się. Idiota.
Jest tak źle?
Chciałem go... Tak, chciałem go puścić i się zabił.
We're catching the car ahead, but be aware that these tyres need to last till the end of the race.
Idealnie zjechałem z linii wyścigowej. Go puścić. Ten po prostu mi w dupę przyjechał. Pojechał się naprawić.
Okay, the car behind is catching you by five tenths a lap.
Co za kret.
Five tenths.
Naprawdę. Siwy jakoś mówi nieładnie przy pominięciu.
Ostrzeżenie, cholera. Nie jest dobrze.
Dobra. Wygląda ten wyścig.
Obroniłem się po raz drugi przed bicepsem, ale to już są chyba moje ostatnie podrygi.
A ile masz ersu?
Niby czterdzieści procent, ale on ma tyle samo co ja, nie?
Tego pójść, nie walczcie, bo tracicie obaj, a tak to możesz dowieść podium.
Tak też mogę dowieść podium.
O ile się nie zabijecie razem.
No, ile on mnie nie zabije, nie? Bo ja raczej jego nie zabiję. No ale on mnie tak. No, pali E R S, nie?
Nie dziwię mi się.
Będzie próbował do bus stopa. Ale nie tym razem. Byczku.
Ty nie masz kar żadnych.
Nie.
A on?
The gap is less than a second.
Aż się sprawdzę.
They're on old inters. Their tyres are eight laps old. The time last lap was a one fifty-six point one.
Nie ma.
A Master Balls?
Okay, gap ahead is two point five seconds. They're on old inters. Their tyres are eight laps old. The time last lap was a one minute fifty-five point two. They're building a lead of six tenths per lap.
Virtual safety car, virtual safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta.
Robert Kubica.
Okay, slow down, slow down.
Poruszy.
Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace.
No dobra, pod, pod, podładuję sobie baterię. A przy okazji nie mógł mnie wyprzedzić, bo V S C było po Kemmel.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. V S C ending. Wait for green.
No jak mnie objedziesz... Tutaj, chamie.
Okay, clear.
Dobra, obroniłem się.
We have five laps of fuel remaining.
No, zarzuciło nim.
Nie wiem, czy nie dostałem drive. Coś mi wypuściło albo masę.
No nie, nie żyję.
Mówiłem, żebyś go puścił.
Żyję.
Daleko już jesteś. Mówiłem, żebyś go puścił.
Jestem piąty.
Ale już nie podium.
Mam skrzydło. Jadę dalej.
Ja jestem już jakoś. Da się jakoś sprawdzić, czy mam drive-thru?
Mam sześćdziesiąt procent na tylnych oponach, nie?
Da się sprawdzić samemu, czy mam drive-thru, czy nie.
No, po pojawi ci się, nie?
Właśnie nic mi się nie pojawia, powinienem dostać chyba.
Czemu?
Miałem deltę na no.
The gap behind us is zero point eight seconds. They're on old inters. Their tyres are six laps old. The time last lap was a two four point seven.
Dostaję.
They have a time penalty of three point zero.
Dobra, Mirorim ma trzy, trójkę, więc...
Three seconds will be added to their time at the end of the race.
W sumie tylko...
No dowieź się teraz musisz.
No, ale że aż śmiechłem, że uderzyłem pod takim kątem i nie mam uszkodzeń, nie?
Wczoraj jest bycie drugim, to samo miałem osiem, już powinienem umrzeć, a nawet zgaśnięcia nie miał.
Gap to car in front is three point nine seconds. They're on old inters. Their tyres are nine laps old.
W tej grze jak się też pod kilku kątem to nie, nie zabija.
The time last lap was a two minute four point seven.
To jest dziwne.
We're dropping more than five seconds a lap. We have to find more speed. They have a time penalty of three point zero. Three seconds will be added to their time at the end of the race.
Kurde, Jabłon mi odjeżdża, niedobrze. Jabłon ma trójkę, a mi odjeżdża po raz kolejny. Bo już drugi wyścig z rzędu, nie?
Ja mam się szybszy
No niestety, ale tak. Już mam żółty opo... Mam...
Ja mam trzydzieści procent.
Ikonka... Ikonka żółtych opon mi się pojawiła.
I też.
Też?
Tak, trzydzieści parę procent.
There's three laps of fuel remaining.
Ale zepsuty wyścig. O, Master Ballsa wywaliło.
O! Nice! Może go dogonię. Może ja bym zdobyłby szóstkę?
Biceps już, biceps już go wyprzedził.
No i biceps to jest łeb taki, nie? Oczywiście, wiedziałem, że to się skończy tak, że ja umrę, nie?
Nie wiem, czy żebyś go puścił. Ale cztery razy.
Dobra, trudno, byku. Akt.
Walczyłbyś o P dwa. Master Balls.
Jestem piąty, aktualnie i tak mam dziesięć punktów jeszcze.
Master Balls wrócił. Zaraz przejmiesz kontrolę.
The gap to the car ahead is five point two seconds.
Żółta ikona opon, not good.
They're on old inters. Their tyres are ten laps old. The time last lap was a one fifty-four point four. They're pulling away from us at a rate of one point eight seconds per lap. They have a time penalty of three point zero. Three seconds will be added to their time at the end of the race. This is your final lap, final lap of the race.
Final lap.
Dobra, piąty będę.
Nice.
Bo na, na Kemel mnie nie wyprzedził, nie?
Jak tam z, z Masterbossem?
Może ktoś jeszcze będzie miał coś na Jabłona, to będę czwarty. A nie wiem, jak Suchy z karami poza tym stoi. A Suchy jest... A nie, Master Boss jest przede mną.
Czyli Bajce wygrał. Znowu.
There's only one lap of fuel remaining.
Jeff mi powiedział, że dostałem karę czasową, nawet się nie wyświetliła, tak samo mogło być z Rayem, tylko że miałem piętnaście minut.
The fastest lap at this point in time is a one minute forty-five point eight.
W ogóle mi się nic nie wyświetla.
Piąty. Ech, Master Balls drugi. Do Jabłona jeden i siedem dziesiątych sekundy. Dobrze jest. dziesięć punktów jest dobrze.
P dwanaście.
Super. Ojej, a wyścig ładny. Oj, jaki wyścig ładny był.